To już jest czwarta edycja Szlachetnej Paczki w Solcu Kujawskim. W tym roku udało nam się dotrzeć do 14 rodzin. Aktualnie pracujemy w magazynie pełną parą. Przyjęliśmy już 5 rodzin, czekamy jeszcze na kolejne 7. Następnie będziemy rozwozić wszystko do rodzin i jutro też będziemy działać. W tym roku głównie udało nam się dotrzeć do rodzin borykających się z samotnością i niepełnosprawnością. Mają oni bardzo duże potrzeby, szczególnie duże gabaryty. I na szczęście udało nam się wszystko zebrać, więc bardzo dziękujemy za pomoc i wsparcie od wszystkich darczyńców.
W Szlachetnej Paczce już uczestniczę 14 rok. Jest to piękna inicjatywa, w której właśnie mogę co roku uczestniczyć. Polega ona na wyborze jednej z rodzin w Szlachetnej Paczce, która potrzebuje naszej pomocy i spełnieniu jej marzeń, czyli marzeń o pięknych, bezpiecznych świętach, pełnych miłości, w których nie będą musiały się martwić o te najbliższe święta, gdzie będą miały spełnione wszystkie swoje marzenia i potrzeby. I tak też jest to ten rok, w którym już pomagam 17 rodzinie. Przygotowuję paczkę wraz ze znajomymi, wraz z mężem, który mi we wszystkim pomaga. I najpiękniejsze jest w tym wszystkim to, że możemy uczestniczyć w obdarowywaniu tej rodziny, możemy zobaczyć jej radość, to jak się cieszy z tych wszystkich upominków. I myślę, że to jest najpiękniejsze, pomoc drugiej osobie w tej codzienności, bo my wszystko na co dzień mamy, mamy dostęp do wszystkiego, a niektórzy po prostu mają mniejsze fundusze, mniejsze zasoby i dlatego warto pomagać.
To ogromny zaszczyt, że mogę być tutaj dzisiaj, kiedy tyle wolontariuszy jest zaangażowanych w Szlachetną Paczkę. Po raz czwarty gościmy, jesteśmy magazynem i myślę, że do końca świata będziemy otwarci, bo mamy otwarte serca i zawsze jesteśmy z tymi, którzy są potrzebujący. I robimy wszystko, żeby te święta były dla wszystkich takim magicznym czasem, a żebyśmy wszyscy też razem byli i żebyśmy wiedzieli, że dzielenie dobrem to najlepszy skarb i myślę, że największe wyzwanie dla wszystkich ludzi.
Jest to ogólnopolska akcja i tutaj Solec po raz kolejny się przyłączył dzięki pani koordynator, pani Schneider, za co jej serdecznie dziękuję, jak i wszystkim wolontariuszom, którzy się przyłączyli do tej akcji. Pomaganie ludziom zawsze jest mile widziane, bo jest wśród nas dużo osób, no, które mają też, czasem nie mają sposobności życia na pewnym poziomie, czasem są tak dumni, że o pomoc nie poproszą. Uczulam też na to, żeby spojrzeć na swoich sąsiadów, znajomych, wyczulić, żeby te osoby gdzieś z tłumu wyłapywać, które tej pomocy najbardziej potrzebują, bo jest takich osób coraz więcej wśród nas. No i warto tę dobroć nie tylko przed świętami znajdować, zgłaszać takie sytuacje. Mamy Centrum Usług Społecznych, które też bardzo chętnie zawsze pomoże, a nie zawsze ma wiedzę, że te osoby gdzieś są, bo no w społeczeństwie no są, jakby powiedzieć, ukryte, w cudzysłowie oczywiście, bo się z tym nie obnoszą, z tym, że tej pomocy potrzebują.